Sześć drużyn składających się z uczniów szkół ponadgimnazjalnych zmagało się w konkursie wiedzy na temat udzielania pierwszej pomocy poszkodowanym pod nazwą I Ty możesz pomóc. Turniej inaugurujący zarazem Dni Świecia odbył się przy zamku. Do zawodów zorganizowanych przez Policealną Szkołę Medyczno-Społeczną w Świeciu stanęło 12 zespołów. W finale najlepsi musieli zaprezentować swoje umiejętności w sześciu kryzysowych sytuacjach.
Są to szkoły przede wszystkim średnie. Jest szkoła ogólnokształcąca z Chełmna. Są dwie szkoły z Tucholi. Jest to szkoła leśna oraz zespół szkół technicznych ogólnokształcących. Jest szkoła z Nowego, średnia, ze Świecia jest to zespół szkół ponadgimnazjalnych. W każdej drużynie są trzy osoby. Jest to zespół ratowników, którzy muszą poradzić sobie z sytuacjami na danym stanowisku.
Jakie sytuacje właśnie można spotkać na takich stanowiskach? W jakich konkurencjach muszą się zmierzyć?
Mamy 6 stanowisk, tyle ile jest drużyn. Jest to wypadek samochodowy, gdzie są dwie osoby poszkodowane, z czego jedna jest bez oznak życia, druga ma złamanie otwarte. Jest to atak epilepsji, następnie amputacja urazowa palców. Jest też rana, w której tkwi szkło i rana z krwotokiem. Podcięte żyły, gdzie jest wielka depresja i niebezpieczeństwo dla osób ratujących, bo osoba ma w ręku nóż i tu jest duży problem w ogóle z opanowaniem tej osoby, która sobie próbowała odebrać życie. Nasza szkoła też ma testowy AED, czyli defibrylator, więc wykorzystamy go w stanowisku, gdzie będzie manekin bez oznak życia i będzie trzeba przeprowadzić RKO z użyciem defibrylatora.
Głównym celem organizowanego konkursu jest propagowanie poprawnych zachowań i reakcji podczas udzielania w nagłych przypadkach pierwszej pomocy przez młode osoby. Poza tym rywalizacja szkół z różnych powiatów to także doskonała okazja do promocji świeckiej placówki.
Nasza szkoła zorganizowała tego rodzaju konkurs ze względu na zmiany w podstawie programowej w szkołach publicznych, a mianowicie wejście nowego przedmiotu wychowanie dla bezpieczeństwa. Nowa podstawa programowa przewiduje obowiązkowe zajęcia w tej dziedzinie i w związku z tym, że ta podstawa programowa ma nowy wymiar, a poza tym, że jest taka tendencja w społeczeństwie, żeby jednak promować bezpieczeństwo, fachowe udzielanie pierwszej pomocy, szybkość reakcji w tym zakresie, no stąd taki pomysł i taka idea tego konkursu.
Corocznie nasza szkoła wychodzi na zewnątrz, aby promować się. W naszej szkole mamy takie kierunki jak ratownictwo medyczne, masażyści, kosmetyczki, opiekun medyczny. I co roku jeździmy do szkół z pokazami pierwszej pomocy, żeby zobaczyli, jak to w naszej szkole jest. A w tym roku chcieliśmy zrobić to troszeczkę z innej strony, żeby to szkoły nas zaprosiły.
żeby sami chcieli wziąć udział w takiej konkurencji, a jednocześnie poznali naszą szkołę. Stąd ten pomysł.
Uczestnicy konkursu musieli wykazać się zdecydowanym opanowaniem oraz zimną krwią, m.in. podczas udzielania pomocy poszkodowanym w wypadku samochodowym.
Tu wypadek komunikacyjny, osoba straciła panowanie nad samochodem i trafiła w metalowy słupek. I jest właśnie osoba nieprzytomna, już oddycha, wyciągnęliśmy ją z samochodu i jej partner ma tam jakiś wstrząs, złamanie i jest po prostu w wielkiej panice.
Jakie czynności trzeba wykonać w takim przypadku?
No jeżeli osoba jest nieprzytomna, to trzeba ją wyciągnąć, sprawdzić oddech, zawartość jamy ustnej, czy tam czegoś nie ma, żeby nie przeszkadzało w oddechu. Jeżeli oddycha, układamy ją w pozycji bocznej, obkładamy ją kocem termicznym, żeby było ciepło. Wyciągnąłem ich wszystko tam. I trzeba po prostu dbać o tą osobę. Oczywiście wzywamy pomoc, nie? To też podstawa. Znakujemy miejsce wypadku, wszystko wklei trzeba robić z głową jeszcze, nie? I bez paniki.